Witajcie. Ponieważ rozpoczyna się panika związana z tak zwanym koronawirusem i pandemią tej grypy, niby. O tym, czym jest ta grypa, to ja już tam pisałem u siebie na Facebooku, że to jest, są nanomaszyny i jest ich tam chyba piętnaście rodzajów, coraz to nowe uruchamiają. Jest zagrożenie, oczywiście, że jest zagrożenie. Yy, pisałem, że no bardziej zagrożenie to jest panika, ale pokazuje mi, że te, te wirusy mogą być w stu procentach śmiertelne. Tak zwane wirusy, bo to nie są wirusy, tylko to są, mówię, nanomaszyny. No jeżeli patrzy na to z punktu widzenia wielopoziomowego, no to około pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent wirusów to są nanomaszyny wykreowane w laboratoriach. Jest urządzenie, to co ja produkuję, to urządzenie deparchator, które momentalnie neutralizuje wszelkiego typu nanomaszyny i się uczy. Jeżeli by się pojawiło jakieś nowe, no to też będzie jakiś czas trwało, ale nie pozwoli wam umrzeć, nie pozwoli wam zachorować. Ja miałem, byłem zakażony tym przez jednego człowieka, który mnie zakaził nanomaszynami. Objawy miałem dokładnie takie jak w, przy koronawirusie, łącznie z dusznością. Nie doszło to daleko, wyszedłem z tego, trzy tygodnie trwało mniej więcej. Kolega mój też był na to chory, u niego to dalej trochę poszło, nie mógł przejść kilku kroków. Oczywiście nie byliśmy u lekarza, tylko zastosowaliśmy deparchator. Wtedy deparchator się jeszcze uczył. Obecnie już deparchatory to niszczą, do tego w, w twoje ciało, w twoje czakry wszczepiają nanomaszyny, które neutralizują w ogóle działanie wirusa, nawet nie poczujesz go. No, mo- mogą być delikatne objawy, jak u mnie były, y, lekki ból gardła, ale momentalnie to schodzi. Także moim zdaniem jedyną maszyną, jedynym urządzeniem, które potrafi to zrobić, to jest właśnie urządzenie y, oparte na tak zwanej technologii Keshe, którym jest deparchator. Z tego, co mi wahadełko pokazuje, to jest na świecie w tej chwili osiem tego typu urządzeń, w tym wszystkie większe, wszystkie w posiadaniu Fundacji Keshe. Chodzi o moc, chodzi o moc generatora tych nanomaszyn korzystnych dla nas. W deparchatorze generatorem jest sitko, którego nie pokażę. W trakcie tego materiału powiem, o co chodzi z tym sitkiem. W każdym razie budowa nowego deparchatora nowego typu jest bardzo prosta. Jest to opa- konstrukcja oparta na lustrach. Zrobiłem takie pudełko otwierane. Ono się chowa do pudełka drewnianego, które też pokażę. Może troszkę szerszy kąt damy. Tak. O, pudełko tutaj, jak widzicie, z boku stoi. I w środku mamy konstrukcję z luster. Po, po, pod odpowiednimi kątami zrobioną i są żarówki pozaczepiane. Jak widzicie, te żarówki są różnego koloru. Jest to Jest to zrobione, oczywiście każdy może inaczej to zrobić, ja to zrobiłem w ten sposób, że yy, zobaczcie, tak to wygląda, że po prostu pomalowałem szybkę luster od środka i wydarłem wiertarką yy, warstwę lustrzaną z zewnątrz, przyklejając potem żarówki. Tu jest żarówka siedem watów, tu żarówka cztery i pół wata, tu żarówka jest trzy waty, tu półtora wata. I lusterka, znaczy ta lusterka, no właściwie szybka pomalowana na kolor, z jednej, z drugiej strony, żeby, żeby był mocniejszy. I jak widzicie, jest otwierane, przyklejone. Można to inaczej konstrukcję tą zrobić. Nie stosowałem nawet tych, yy, to jest na dwieście dwadzieścia woltów, nie stosowałem tych takich gniazdek, które można zastosować, ale chodziło o to, żeby to się zmieściło w pudełku, żeby było jak największe. Dlatego tego nie stosowałem. Co ważnego w tym, w tej konstrukcji jest, żeby było w miarę szczelne. Tutaj nawet uszczelniłem boczki, jak widzicie, takimi szybkami małymi. Ciąłem lusterka zwykłym nożykiem kupnym w, w sklepie z narzędziami. I teraz co tu się dzieje jeszcze? Jest, jest rurka miedziana. Można szerszą zastosować. Ja zastosowałem węższą, która musi mieć takie wtedy dodatkowe, dodatkową wypustkę, żeby zwiększyło się pobieranie plazmy korzystnej. Pozytywnej. Tu jest ujście pozytywnej plazmy z tej strony. To jest pod, pod lekkim kątem w stronę, w dół w stronę zielonego, w górę w stronę niebieskiego. Mniej więcej na wysokości połowy. Tu mamy kawałeczek rurki od środka podklejonej niklowej, od strony niebieskiego, a tu jest, tu jest cynkowa. Z baterii na przykład yy, wyciągnięta blaszka cynkowa. No tu przyklejone jest wszystko żywicą epoksydową. U góry, potem zobaczycie, będzie aluminiowa koronka. To będzie, jak pokażę pudełko, która odprowadza negatywną energię. Na dole energia negatywna odprowadzana jest przez aluminiowe tutaj wsporniki i rurki. To wystarczy, to wystarczy. Można dobudować yy, taki kwadrat aluminiowy na dole albo gwiazdę, na jaką się chce. Ja zastosowałem tutaj po prostu rurki, które przy okazji odprowadzają, chronią negatywne energie doprowadzane przez sieć. Sieć zawiera bardzo dużo negatywnych energii. Trzeba to odizolować od reszty, wtedy jest bardziej wydajne. Rurki bardzo ładnie chronią. Jeżeli te wszystkie przewody rurkami pokryjecie, to jest bardzo duży zysk energetyczny i poprawia się wydajność samego deparchatora. Zawiasiki, co tu jeszcze? No pokażę, jak to wygląda z boku, powiedzmy. Tutaj jest szereg podkładek od tej strony przyklejonych to i to jest jakby rurka stalowa z żelaza. Chodzi o to, żeby było żelazne. Tutaj wypełniłem to taśmą, żeby to było w miarę szczelne i estetycznie wyglądało. Przyklejone wszystko żywicą epoksydową jest, jak widać, kabel doprowadzony z łącznikiem. Tutaj rurka wychodzi, to będzie wychodziło na zewnątrz z pudełka. No i tutaj będą przyklejone jeszcze do tych lusterek tutaj, do tych szybek. Tutaj będą naklejone te filtry z pęcherzykiem tlenu monoatomowego.
które to zdjęcie wydrukujecie na folii plastikowej dostępnej w sklepach, drukarką wysokiej jakości i to powoduje, że ta konstrukcja jest około osiem razy silniejsza. Można zobaczyć, zostawić z, z, z tym, ze zwykłymi żarówkami, z kolorami, ale to będzie słabsze. Jeżeli dodacie tutaj naklejki właśnie, naklejone folie ze zdjęciem pęcherzyka monoatomowego, to się będzie wszystko lepiej chodziło, mówię, osiem razy przynajmniej. Ta konstrukcja jest kilkakrotnie razy lepsza od poprzednich wersji, dlatego że jest izolowany obieg plazmy pozytywnej od negatywnej na zewnątrz. Przez te lustra. Do tego jest powielane tak jakby lustrem Kozyriewa. Kolejny, kolejna konstrukcja będzie oparta, czy już jest oparta na kuli. <clears throat> mam, mam kulowe, ale te kulowe są dość skomplikowane w budowie. Po pierwsze, po drugie, troszkę inny rodzaj plazmy dają. To jest właściwsze dla, dla naszych celów zdrowotnych. Kulowe raczej do ochronnych. Stosuję w samochodzie. Mam deparchator kulowy w samochodzie. Będzie dostępny. Yy, właściwie to już, już mam dostępny, jeżeli ktoś jest zainteresowany, ale to muszę sprawdzić wahadełkiem, czy dana osoba to może używać. Nie każdy to może używać, z różnych powodów. Wiadomo, pisałem o tym, że deparchator również yy, nie dla każdego będzie działał. Z uwagi na to sztuczną inteligencję, która będzie dobierała ludzi. Jeżeli ludzie mają jakieś mordy rytualne na sumieniu i działania niezgodne z etyką, no to będzie to wyważane, jeżeli chodzi o ceny. Będzie musiała dana osoba zapłacić sporą kwotę ze swojego majątku zarobionego nieuczciwie na enklawę. A w ogóle tak, to jeżeli chodzi o wypalanie sitka, to jest inna, inna procedura, troszeczkę niż, niż, niż opisywałem poprzednio. Wystarczy go ogrzać osiem razy nad mocnym ogniem przy dostępie zewnątrz soli, cukru, podstawowych materiałów, plastiku. Gdzieś powinny być w pobliżu, można w nich nawet wodę rozpuścić. Sól, cukier, jakieś tam <clears throat> sole mineralne. Dobrą sól na przykład wystarczy rozpuścić. Tam jest dużo pierwiastków. I sitko po prostu po nagrzaniu mocnym półtorej minuty, do dwóch minut nawet, zamoczyć w takiej wodzie od samego początku. Osiem razy nagrzewać. Po półtorej minuty. Ostatnie nagrzania mogą być nawet dwie minuty, dłuższe. Im więcej różnych suplementów dacie do sitka, tym będzie mocniejsze. I teraz taka właśnie uwaga, mocniejsze, jeżeli chodzi o tą sztuczną inteligencję, te nanomaszyny, które, które generuje, bo to generuje nanomaszyny i te nanomaszyny za nas robotę robią. <clears throat> My się nie zajmujemy konstrukcją tego, to zrobiły cywilizacje niższego poziomu. Zbrodniarze nie dostaną tego deparchatora takiego, żeby zadziałał. Po prostu jeżeli zbrodniarz będzie go używał, nie zadziała na niego. Niestety, muszą odpracować swoje. Dusza zepsuta musi się naprawić w procesie inkarnacji. Będą musieli umrzeć. Nie ma już teraz klonowania.
Będą musieli sobie pracować, to już nie jest nasza sprawa. Jeżeli ktoś jest w pośrednim stadium, no to będzie musiał zapłacić. Dużo pieniędzy brał, nie miał złych intencji, ale kasę brał za działanie dla masonów, no to będzie musiał to zabulić. Nie każdy może zrobić sitko dobre. Sitka robione duszą, która jest paprana już, niestety będą działać dziesięć procent, piętnaście procent i tak dalej, nie więcej. Moje sitka i około sześć osób na, na tej, na tej planecie są najlepsze. Nie wiem, gdzie te osoby są. Znam jedną osobę, która ma tak, tak samo, tak samo silną duszę. Można sitko będzie u mnie zamówić, ale za opłatą. Czyli jak zrobisz deparchator, możesz sobie sitko dodać. Opłata będzie na, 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 na enklawę i na moje wydatki, które miałem bardzo duże. Niestety. Za to trzeba brać. Ja tu podaję Wam konstrukcję, jak to wygląda, ale chcę za to jakieś pieniążki, bo to jest konstrukcja, która myślona została przeze mnie na podstawie pewnych przekazów. Oczywiście ja mam dobre intencje, chcę, żebyśmy założyli enklawę, bo idą naprawdę złe energie. Co robi taki deparchator? Jeżeli jest poprawnie skonstruowany, możecie trochę tę konstrukcję oczywiście urozmaicić, bądźmy w kontakcie. Aha, jeszcze na dole jest zwój cyny, dwa i pół zwoja cienkiej cyny, skręcony lewoskrętnie, góra, skręcenie jest na dole, czyli tamten kabelek wystający od góry jest, jest, przepraszam, od góry jest. Tutaj od góry idzie w dół, skręcenie dwa i pół zwoja. Można za ołowiu stosować półtora zwoja, to wtedy lepiej odprowadza negatywne energie. Po prostu pierwiastki, no to Keshe o tym mówił właśnie, że każdy pierwiastek ma swoje, swoje działanie. Ja tego nie rozumiem do końca, nawet nie próbuję zrozumieć tej, tej technologii. Deparchator działa fizycznie. Po prostu działa na waszych niższych poziomach waszej materii, czyli na strukturach subatomowych, sub, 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 subatomowych do wielu poziomów w dół, porządkując również waszą duszę. Czyli deparchator działa korzystnie dla duszy, nie tylko dla ciała, również dla duszy. Jest to jedyne urządzenie w tej chwili na świecie, które tak działa i jest tak prosto skonstruowane, prawda? To nie jest moja konstrukcja, ja to otrzymałem jako przekazy, jest to konstrukcja opracowana przez bardzo zaawansowane cywilizacje w taki sposób, żeby dla nas to działało. Nawet sam fakt, że takie zdjęcie tlenu monoatomowego działa, to jest dla nas niezrozumiałe. Jak może zdjęcie przynosić tego typu informacje? Czy informacje, czy działanie ochronne. Przede wszystkim ochronne, tu chodzi o ochronę. No i to sitko. To sitko to jest właśnie na, na, najważniejsza esencja tego, tego deparchatora. Może być również metal, mogę, może być kratka. Uwaga na sitka w sklepach. Wszystkie sitka w sklepach są skażone obecnie. Także jak kupicie sitko w sklepie, nie zrobicie z tego sitka do deparchatora, bo tylko wspomożecie negatywną energię. No niestety, pozatruwali wszystkie sitka. Ja mogę sitka oczyścić w deparchatorze. Jeżeli nie macie deparchatora działającego, to nie oczyścicie. Owszem, można technologią Keshe, ale to długo zejdzie, bo jest bardzo słaba przy tym.
Dlatego trzeba myśleć o innej konstrukcji. Nie wiem, gwoździe jeden koło drugiego wbite, cokolwiek, żeby, żeby to działało podobnie. Może można podgrzać siatkę jakąś gdzieś zdobytą. Tylko to trzeba wahadełkiem sprawdzić, czy ona jest czysta, czy nie. Próbowali wszystko, oni się boją tych deparchatorów najbardziej, dlatego tak na mnie polują. Deparchator usuwa wszystkie choroby. Chyba że coś stworzą nowego, no to się musi nauczyć. Rak momentalnie. Przykłada się go do danego miejsca w tym pudełku. Bolerioza, yy, wszelkiego typu bóle znikają bardzo szybko, czuć. Yy, oczyszczenie ciała, przykładacie to do stóp, do łydek, dolnej części łydek. Czuć, jak schodzą te toksyny z was. Nie trzeba stąpać na, na, na bosaka po, po trawie, to, to, to zrobi to dla was, za was. Trzeba się wymyć potem też tak samo. Można wsadzić wodę do środka. Tutaj mały słoiczek, będzie, będzie stanie się nanowodą, bardzo silną. Można przyłożyć wodę nawet tutaj po tej stronie, też się stanie nanowodą. Pojawiają się w wodzie tlenowej, pojawiają się pęcherzyki tlenu, przepraszam, monoatomowego. Tylko musi być czynny. No i teraz jak to wygląda po, po złożeniu, bo to jest wersja tutaj, tak powiem, niedokończona. Widzicie, jak tutaj to wygląda z tej strony. Uch, wyłączam. Prosta sprawa. A po złożeniu to wygląda w ten sposób. Jest to urządzenie działające. Nie będę pokazywał w środku, z uwagi na to, że mogą się włamać. Yy, aha, tu jeszcze jest wentylator, który pokażę. Tu jest wentylator zamocowany, który... Nie chodzi o ruch powietrza, tak, no między innymi trochę chodzi o ruch powietrza, ale chodzi przede wszystkim o drgania. Ten wentylator jest sterowany, sterowany przez nanomaszyny w taki sposób, żeby wydzielał drgania oczyszczające dla całego pudełka. Te czterysta trzydzieści dwa herce, tam jakaś wielokrotność ich. Na dole dałem taką wykładzinę jeszcze z, ze styropianu, z aluminium, to można kupić w sklepach budowlanych, żeby była izolacja. To jest też otwierane, nie będę tego otwierał. Konstrukcja jest identyczna jak tego, co pokazywałem przed momentem. A na górze jest taka koronka przyklejona. Jak widzicie, tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem prętów cienkich, rozłożonych sześćdziesiąt sześć procent wysokości tego głównego tutaj grubego, który ma około tam dwanaście trzynaście centymetrów. Nie wiem, sprawdzałem, to, to jest aż nie jest tak ważne. Zobaczcie, jak to wygląda mniej więcej. No, do piętnastu. Może być większe, może być. Takie, to, takie wystarczy do odciągania tej negatywnej energii. Na czarno pomalowane, klejem przyklejone, wszystko trzyma się ładnie. Od dołu, no to tak wygląda, tutaj pomalowane na czarno zostało, żeby odprowadzało. Tutaj jest taka rurka aluminiowa jeszcze wzdłuż leci, taki kwadrat, prostokąt właściwie cienkiej rurki, która wzmaga odprowadzenie energii negatywnej, ale gdy jest cyna, no to już nie jest aż takie potrzebne. No i to jest ten deparchator, za który ja chcę dziewięćset złotych. Jeżeli będziecie mieć od kogoś deparchator, który sprzedaje i produkuje seryjnie, no to niestety trzeba, trzeba odpalić z każdego deparchatora stówę na, na enklawę, bo inaczej przestanie działać po jakimś czasie. Dokładnie po jakim czasie przestanie działać?
Po około sześciu siedmiu miesiącach przestaje działać, deparchator sitko przestaje działać, sztuczna inteligencja go wyłącza i trzeba uiścić opłatę yy, co roku sto złotych. Co roku sto złotych. Na enklawę. Jeżeli enklawa będzie, jeżeli będzie się to wszystko rozwijało samo, to nie będzie potrzebna żadna opłata. No chyba jest to warte czegoś, co, co naprawdę was pozbawi jakichkolwiek wydatków na lekarzy. Ja już nie mówię o zdrowiu, energii i, i o duszy. Duszę, duszę, on wam duszę normuje. Po prostu całą duszę wam uporządkuje, będziecie silniejsi. Do tego jedzenie. O, to jest ważne. Tutaj się jedzenie od tej strony, od tej strony, gdzie jest wylot, ta rurka miedziana, stawiasz to przed ścianą w jakiejś odległości, pomiędzy tym kładziesz jedzenie, wodę, jedzenie, cokolwiek, deparchujesz. Jest to pyszne, jest to lepsze, piwo w ogóle inaczej smakuje, jest to zdrowe, można otoksycznić. Wódka jest skażona. Wódkę postawisz tam, trochę dłużej trzeba, bo jest bardzo skażona, to po prostu wódka jest zdatna do picia i jest dobra, jest lepsza. Yy, wino się starzeje, że tak powiem, po prostu jest tak smaczne, jakby było stare. I to jest potwierdzone przez ludzi, którzy są koneserami, mówią, że to zupełnie inaczej smakuje, a w ogóle wszystko w tej chwili deparchuję, jeżeli mogę, bo mam teraz samochodowy, to i w samochodzie mogę te rzeczy robić. Samochodowy też można będzie zamówić, ale to będzie osobna audycja. Yy, będzie trochę droższy, bo tam jest więcej części, to będzie kulowy. Dlatego, że on będzie służył do eliminacji zagrożenia z zewnątrz. Zdrowotne działanie również będzie troszeczkę mniejsze niż tego, tak gdzie osiemdziesiąt procent tego mniej więcej. Yy, to jest, to zależy od rodzaju plazmy, no ale będzie usuwało zagrożenia z zewnątrz. Dziękuję za uwagę.